Wynajmem mieszkań, jak i samym przygotowaniem mieszkań do wynajmu zajmuję się już ponad 5 lat. I z tej okazji chciałem Was zaprosić w małą podróż po 5 rzeczach, które ja sam chciałbym usłyszeć właśnie 5 lat temu, kiedy zaczynałem zajmować się wynajmem. Zapraszam. Mieszkanie na wynajem, a mieszkanie dla siebie ma jedną kluczową różnicę. Jest nią osoba, która tam ma mieszkać. I jeżeli do mieszkania na wynajem podchodzimy tak jak mieszkania dla siebie samego, to możemy się bardzo rozczarować przy późniejszym wynajmie, gdyż to, jakie my mamy potrzeby i jakie mamy oczekiwania w stosunku do mieszkania, mogą się diametralnie różnić w stosunku do tego, co oczekują najemcy na rynku nieruchomości. I teraz dla przykładu, jeżeli zawsze albo od x lat mieszkamy w dużym domu, gdzie najmniejszy spokój ma 10-15 metrów kwadratowych i teraz mamy podjąć decyzję o zakupie mieszkania 30-40 metrowego, to może nam się to kłócić z naszym światopoglądem, że jak to, kto tam by w ogóle chciał mieszkać. A tak naprawdę takie mieszkania są najbardziej pożądane na rynku najmu. I podam też taki przykład. Ostatnio zadzwoniła do mnie pewna pani, która boryka się z podjęciem decyzji o zakupie nieruchomości i powiedziała mi, że rozważa dwie nieruchomości. Ja spytałem, co to są za nieruchomości i jedna z nich jest to szeregówka na obrzeżach Wrocławia, a druga nieruchomość jest to mieszkanie dwupoziomowe, duże, około 80 metrów kwadratowych, także na obrzeżach Wrocławia, akurat w innej dzielnicy. Ale weźmy to pod uwagę, dwie duże nieruchomości daleko od centrum, gdzie ten wynajem nie będzie aż tak atrakcyjny pod względem logistycznym, aby ktoś mógł sobie łatwo i szybko dojechać do pracy, chyba że akurat w tamtych rejonach będzie mieszkał. Ale patrząc na ogół rynku nieruchomości, im bliżej centrum, tym łatwiej jest to wynająć, tym łatwiej jest wynająć to mieszkanie, gdyż mamy większy zakres najemców, którzy mogliby wynająć to mieszkanie. I ta pani powiedziała jeszcze coś takiego, że ona za około 5-6 lat chciałaby zamieszkać w tej nieruchomości i dlatego rozważa pomiędzy tymi dwoma nieruchomościami. Ja tej pani doradziłem coś takiego, że skoro i tak dopiero za 5-6 lat zamierza tam zamieszkać, to dobrze by było kupić dzisiaj nieruchomość, która by się dobrze wynajmowała, a za te 5 lat będzie mogła sprzedać tę nieruchomość i kupić taką, jaką ona wtedy będzie potrzebować, bo Co innego dzisiaj ludziom się wydaje, że będą potrzebowali za 5 lat, a te oczekiwania i potrzeby mogą się zmieniać. Spójrzmy na ostatnie 2 lata, jak bardzo się ludziom pozmieniała sytuacja życiowa i jakie inne nieruchomości potrzebują. Tak więc jeżeli ktoś zamierza w przyszłości zamieszkać w tej nieruchomości, to według mnie lepiej jest kupić dzisiaj nieruchomość, która będzie się dobrze wynajmować w dobrej cenie, a następnie ją sprzedać i kupić taką, jaka będzie mu odpowiadać. Poza samą ceną wynajmu mieszkania, kolejnym takim ważnym aspektem przy wyborze nieruchomości na wynajem jest potencjał wzrostu ceny tej nieruchomości. I kiedy ten potencjał jest wysoki, jakie to są nieruchomości? Otóż są to nieruchomości między 30 a 40 metrów kwadratowych, jak najlepiej w centrum miasta, a przynajmniej nie na obrzeżach, których cena jednostkowa zakupu nie jest za wysoka, gdyż nawet teraz przy rosnących stopach procentowych w dalszym ciągu będą ludzie kupujący nieruchomości, czy to na wynajem, czy na własne cele mieszkaniowe. I teraz jeżeli wszystkim ludziom spadnie ta zdolność kredytowa, to jeżeli ktoś wcześniej myślał o zakupie mieszkania na przykład 50-metrowego, to dzisiaj będzie musiał wybrać pomiędzy 30 a 40 metrów kwadratowych. I tak samo, kiedy te mieszkania są najbardziej oblegane przez ludzi na wynajem, najbardziej pożądane, to więcej inwestorów chce kupować właśnie takie nieruchomości. Czyli między 30 a 40 metrów są to nieruchomości, których potencjał wzrostu ceny jest najbardziej pożądany. I żadne mikrokawalerki, żadne duże mieszkania na pokoje, żadne nieruchomości, lokale użytkowe z funkcją mieszkalną, zwykłe lokale mieszkalne między 30 a 40 metrów. Weźmy też pod uwagę to, że ludzie, którzy wynajmują mieszkania, są na pewnym etapie życia, czyli między 25-30 lat lub trochę szerzej między 20 a 35 lat, którzy jeszcze nie mają na wkład własny lub zdolności kredytowej, żeby móc samodzielnie coś kupić i stąd też oni na tym etapie życia nie potrzebują niczego większego. 30-40 metrów w zupełności starcza na takie normalne zapotrzebowanie na przestrzeń życiową. To, co jest smutne, a niestety prawdziwe, to to, że na rynku nieruchomości jest bardzo wielu naganiaczy, oszustów albo po prostu ludzi, którzy mijają się z prawdą i nie mówią o wszystkich szczegółach, o wszystkich kosztach. I dlatego też powinniśmy zawsze pytać o wszystkie koszty związane z daną nieruchomością, z daną inwestycją, z daną usługą wykonawczą, czy to będzie remont, czy usługa zarządzania nieruchomością, czy to jest cena netto, czy brutto, czy ta nieruchomość, jeżeli jest lokalem niemieszkalnym, tylko lokalem użytkowym z funkcją mieszkalną, to czy tam są jakieś inne podatki, inne opłaty.
I bardzo często ludzie, którzy sprzedają te produkty, te nieruchomości, czy to nawet apart hotele, kondo hotele, co kiedyś były modne, to tam bardzo często są jakieś takie trupy w szafie. Na przykład podatek od nieruchomości wtedy jest 25 razy wyższy i przy takim zwykłym mieszkaniu 30-metrowym zapłacisz na przykład 30 zł rocznie jako podatek od nieruchomości, co jest w zasadzie ceną pomijalną, a jeżeli to będzie lokal użytkowy z funkcją mieszkalną, to we Wrocławiu zapłacisz na przykład 750 zł, 1000 zł za takie małe mieszkanie i to już jest istotna opłata raz rocznie. Bardzo często przy lokalach użytkowych cena prądu i gazu jest traktowana tak jak dla firmy, tak więc ona i też będzie wyższa. A weźmy pod uwagę to, że ci najemcy patrzą na całościową cenę za wynajem. Ich nie interesuje, czy dla właściciela będzie 1500 i 500 zł za opłaty, czy rachunki będą 1000, a dla właściciela 1000. Ich obchodzi to, że zapłacą 2000 zł. I co więcej, tu jeszcze mi się nasuwa odnośnie poprzednich punktów, to po pierwsze odnośnie tej pani, która zastanawiała się nad wynajmem, kupnem mieszkania na wynajem tego 80-metrowego, nawet jeżeli znajdziemy najemcę, który będzie tam mieszkał i będzie to dwójka dorosłych i dwójka dzieci, bo jest to duże mieszkanie, to im ciężej będzie utrzymać to mieszkanie. Są dwie osoby z wypłatą, mieszkanie jest duże, trzeba je ogrzać, a inne są koszty utrzymania i ogrzania nieruchomości, kiedy jest to 30-40-metrowe mieszkanie, a inne, kiedy jest 80-metrowe. To jest jedno. I co drugie jeszcze mi się przypomina, co chciałem już powiedzieć wcześniej, ale rozpada się deszcz i musiałem tutaj wejść do parku, to to, że około 80% rynku najmu jest skupione właśnie na tych małych metrażach, 30-40 metrów. Stąd jest tak duża presja popytowa ze strony najemców i ze strony kupujących inwestorów na zakup tych nieruchomości. I z tego też powodu, jeżeli jest tak duża presja, a my nie wiemy, jakie ceny będą w przyszłości nieruchomości, to te nieruchomości najpewniej się obronią z ceną, bo jeżeli średnie ceny nieruchomości na przykład w ostatnim roku wzrosły o 7% średnio, to jest to tak, jak tam przed chwilą szedł pan z psem. Jak idzie pan z psem, to średnio każdy ma 3 nogi. I żadne z tych osób, żadne z tych postaci, że tak to ujmijmy, nie ma 3 nóg. I jeżeli jedne nieruchomości rosną o 2% rocznie, a inne o 12%, wiem, że to też nie powinno się tak liczyć, ale przyjmijmy, że średnio nieruchomości wzrosły o 7%, to jedne nieruchomości wzrosły cena ich o 2%, a innych o 12%. I to właśnie dlatego powinniśmy się skupiać na tych nieruchomościach, których potencjał wzrostu jest najwyższy.
Kolejną rzeczą, jaką chciałbym usłyszeć, to to, że tanie rzeczy i tanie usługi kosztują dwa razy. I mowa tutaj o wszystkich produktach i usługach, poczynając od wyposażenia mebli, AGD, usług budowlanych, pośrednictwa, a także zarządców nieruchomości. Bardzo często bowiem zgłaszają się do nas ludzie, którzy mieli już wcześniej innego zarządcę nieruchomości, który opiekował się wynajmem ich mieszkania i ten zarządca na przykład zapadł się pod ziemię albo przestał wykonywać swoje czynności, na przykład mieszkanie od pół roku stoi puste, rachunki są niepopłacone, gazownia zdemontowała licznik gazu. No bardzo ciężkie są takie sytuacje i najczęściej one właśnie wynikają z tego, że ktoś wziął pod uwagę tylko czynnik ceny, nie sprawdzając tego wykonawcę w internecie, jakie są opinie na jego temat, pośredników nieruchomości, jakie są opinie o danym produkcie. I potem się okazuje, że ta usługa nie spełnia oczekiwań klienta albo ten produkt psuje się już po kilku miesiącach. Także bardzo przestrzegam przed podejmowaniem decyzji o zakupie czy o podjęciu współpracy z kimkolwiek tylko na podstawie ceny, bo bardzo często okaże się, że właśnie taka decyzja będzie kosztowała dwa razy. Kolejna rzecz, o której chciałem powiedzieć, to to, że kiedy nadarza się jakaś możliwość złapania kontaktu do jakiejś osoby, która mogłaby nam w przyszłości pomóc, na przykład złota rączka, elektryk, hydraulik, ktoś od gazu, ekipa sprzątająca, ekipa budowlana, notariusz, prawnik, pośrednik nieruchomości, zarządca nieruchomości, architekt, projektant wnętrz, to powinniśmy łapać takie kontakty i wpisywać je do telefonu, bo nigdy nie wiemy, kiedy ktoś taki mógłby się nam przydać, a bardzo często, kiedy rozmawiamy z znajomymi czy z rodziną, to wymieniamy się różnymi sytuacjami, historiami, że komuś coś się stało w mieszkaniu, na przykład sobota wieczór, ktoś złamał klucz do mieszkania i nie mógł się dostać, a pan Mietek podjechał i pomógł z naprawą tego zamka. I to też takie sytuacje dały mi do zrozumienia pewną ważną rzecz, że im więcej ludzi dookoła tego zarządzania najmem, tym łatwiej rozwiązywać pewne problemy. I tak jak kiedyś byłem takim samodzielnym strzelcem, można to tak powiedzieć, zarządcą nieruchomości i obsługiwałem mieszkania na wynajem samodzielnie, to od jakiegoś czasu właśnie współpracuję z paczos.pl. Tutaj jest kilka wyśmienitych osób, które świetnie się znają na nieruchomościach w różnych dziedzinach, począwszy od wynajmu obcokrajowcom, przygotowywania mieszkań, homestagingu, zakresu prawnego, rozliczeń i każdy ma jakąś swoją wyjątkową dziedzinę, to ponadto, że każdy ma jakieś swoje specyficzne doświadczenia z nieruchomościami i może dzielić się tą wiedzą, to także z uwagi na to, że jest więcej osób, a nie jak ja kiedyś byłem sam i sam musiałem wszystko wykonywać, to w przypadku, jeżeli mi by się coś kiedyś wydarzyło, abstrahując już od sytuacji, jaka dzisiaj się dzieje na rynku z pandemią, to im więcej jest osób i jest w stanie zadbać o to mieszkanie, tym ten cały najem wypada bezpieczniej. I Tobie też oczywiście życzę tego, że nawet jeżeli nie korzystasz z usług zarządcy nieruchomości, to skolekcjonujesz, może to trochę brzydko zabrzmi, ale wokół siebie ludzi, którzy Ci w tym pomogą, kiedy będzie ta pomoc potrzebna. Bo nie ukrywajmy, ale zawsze się coś dzieje i to najczęściej w takich momentach, kiedy się tego najmniej spodziewamy. Tak więc wszystkiego dobrego Ci życzę z wynajmem i do usłyszenia w kolejnym wideo.